Witam moich szanownych subskrybentów, wiem, dawno mnie nie było. Dawno nie było żadnego filmiku. No niestety sprawy prywatne i służbowe nie pozwoliły na nagrywanie filmów, ale chciałem zaprezentować Państwu komplet przedniego zawieszenia. Oczywiście nie wszystko, bo górnych wahaczy nie ma. Jaki zamówiłem i będę montował do Mercedesa. <clears throat> No tylko kajawy mam odboje i te uchwyty do amortyzatorów. Poduszki amortyzatora, drążki kierownicze, mam nawet uchwyt do regulowania świateł, bo mi się zerwał. Drążki, dwa wahacze, amortyzatory razem ze sprężynami. Tu mamy końcówki drążków. A brakuje mi, no i łączniki stabilizatora, z tego co wiem. No wszystko wiadomo, będzie markowe. Nie będę bawił się w jakieś dako, nie dako. Chciałeś gwiazdę, to płać, stary. No niestety takie są tego efekty. No zobaczymy, ile to zawieszenie wytrzyma. Poprzednie wytrzymało około tam... No trochę czasu wytrzymało, kurczę, ciężko jest mi stwierdzić, bo wymieniałem pojedyncze części. Teraz zdecydowałem, że wymienię, skoro rok temu wymieniałem górę, teraz wymienię cały dół. No i zobaczymy, jak to będzie się trzymało. <clears throat> Wiadomo, drążki i końcówki to będą wymieniane częściej, bo to jeździ się, to się zużywa. No, dobra, to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Co tam u Was w ogóle? Piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.